Gestem budzi szacunek, piórem wdzięczność, a całym sobą radość. Więc korzystając z okazji i opierając się na stugębnej plotce, że Śląsk swojego Palikota też wydał, postanowiliśmy to sprawdzić. Panie pośle, gdyby miał pan wskazać Palikota na Śląsku, to kogo by pan wskazał?
Palikota na Śląsku.
Tak.
No myślę, że poseł Jarosław Pięta jest taką interesującą postacią, kontrowersyjną.
Niesieni zainteresowaniem do kontrowersji i słowem posła wiarygodnego, bo bezpartyjnego, postanowiliśmy podążyć tropem śląskiego Palikota. Na razie bez pudła.
Taka opinia pojawiła się podobnież na mój temat.
Tak.
A dobrze czy źle? Takie pytanie powinno być następne. Opinia ta pojawiła się wtedy, gdy zgłaszałem propozycje dotyczące zmian w ustawie o sporach zbiorowych oraz w ustawie o związkach zawodowych i częściowo w kodeksie pracy.
Bo kontrowersyjne pomysły likwidacji urlopu na żądanie, zniesienia obowiązku jazdy na światłach mijania zaraz po jego wprowadzeniu lub nadania lotnisku w Pyrzowicach imienia Jana Kiepury inni politycy uznają za stylizację na lokalnego Palikota.
No myślę, że to jest właśnie mistrzostwo w odwracaniu kota ogonem. A oprócz tego jeszcze trzeba dodać, że podobnie jak poseł Palikot, pan poseł Pięta jest przesympatycznym człowiekiem.
Poziom sympatyczności to nie jedyne podobieństwa przedmiotowych posłów. Obaj mają takie same inicjały, obaj urodzili się w roku, kiedy to Nikita Chruszczow po raz pierwszy odwiedził Polskę i pewnie dlatego obaj wiele lat później zapisali się nie do SLD, a do PO i zostali posłami tej partii. Tajemnicą jednak pozostaje, dlaczego właśnie Palikot, a nie Pięta zdobył większą popularność i nie ten pierwszy do drugiego, ale ten drugi do pierwszego, świadomie lub nie, stara się doszlusować.
Dążyć do ideału można, ale skopiować go się nie da. No, Palikot niestety albo stety jest tylko jeden i jest nie do podrobienia.
Słowa wybitnego specjalisty od marketingu politycznego postanowiliśmy wystawić na próbę tutaj, w salonie kosmetycznym i zapytać specjalistkę charakteryzacji, panią Bożenę, czy dałaby radę Piętę na Palikota wyszykować.
Jeśli chodzi o zmianę posła Piętę w Palikota, należałoby zrobić odpowiednią operację plastyczną zagęszczania włosów, bądź też zapuścić włosy, wtedy odpowiednio je obciąć, zrobić trwałą ondulację, ewentualnie podkreślić kolor, a jeśli chodzi o twarz, to odpowiedni makijaż korekcyjny.
Korekcji, ale poważnej, trzeba by wtedy poddać też stan konta, bo wszystkie te zabiegi Bożena Lazarewicz wyceniła na ponad 7000 zł, więc dla nas zbyt drogo i uznaliśmy sprawę za zamkniętą. Dlatego jeśli nie w rzeczywistości, to może chociaż na plakacie wyborczym za sprawą niedrogich przecież kliknięć myszą zbliży się Pięta do Palikota. Po nałożeniu czupryny, pogrubieniu warg i uszlachetnieniu nosa zaczęło się robić ciepło. Jak długo się robi z posła Pięty posła Palikota?
Tak, z pół godzinki.
A czy efekt jest zadowalający i czy to jest trudne?
No nie jest aż tak bardzo trudne, nie jest łatwe, ale efekt nie jest zadowalający.
Ta opinia nam jednak nie wystarczyła, dlatego poszliśmy w miasto sprawdzić, czy poseł Pięta po liftingu nie kojarzy się z kimś elektoratowi. Czy ten mężczyzna jest podobny do pana posła Palikota?
Nie. Nie, na pewno, zdecydowanie nie.
Może z oczu chociaż?
Nie, do kogoś innego znanego, ale nie polityka, tylko dziennikarza.
I co ciekawe, także szanownemu prototypowi nazwisko posła z Zagłębia o ucho się nie obiło. Pięta, mówi pan coś to nazwisko?
Niestety nie.
Jarosław Pięta, poseł Platformy Obywatelskiej.
Niestety nie. Bardzo żałuję, ale nie znam.
A gdy straciliśmy już wszelką nadzieję na jakiekolwiek podobieństwo, dostrzegliśmy jej promyk, przedstawiając pomysły Pięty posłowi Palikotowi. Likwidacja jazdy na światłach mijania. Kojarzy pan taki pomysł na pewno?
Tak, to bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Tak.
Kolejny pomysł, likwidacja urlopu na żądanie w kodeksie pracy.
Bardzo dobry. Komisja się Przyjaznego Państwa też tym zajmuje.
Kolejny pomysł, ograniczenie działalności związków zawodowych poprzez niedopuszczanie do możliwości zakładania związków małych.
Chociaż zgłaszali... Tak, to też.
Więc podobieństwo jednak jest. I to szlachetne, bo w głowach obu JP z PO. Maciej Wąsowicz, Silesia Informacje.